Pewnie słyszeliście już o mikrokonsolach. Jest mikrokonsola Nintendo i mikrokonsola PlayStation. No ale jest jeszcze Pixel Classic. Co to jest? Przenośna minikonsola z wbudowanymi 300 grami. No powiem, że raczej dzisiaj wszystkich nie sprawdzę, sprawdzę tylko no parę. Ale tak, tutaj ma parę przycisków, czyli między innymi przycisk do kierowania, przyciski AB, no i jeszcze start i reset. Tutaj po bokach ma przyciski głośności, no i też dobudowany głośnik. Ale posiada też tutaj włącznik, wejście USB, no i wyjście AV, no i na słuchawki. I tak, można tutaj podpiąć słuchawki, ale no raczej do telewizora nie podepniecie, bo ten jack jest za duży. 3 mm to jest za dużo niestety, tu potrzeba 2. Jeszcze mniejszego. No ale okej. Oprócz oczywiście, bo można zasilić przez USB, ale można też baterię dołożyć. Baterie oczywiście nie są dołączone w zestawie, więc trzeba je dokupić. Cena takiej konsoli to 150 zł. I powiem tak, 150 dla 300 gier, no to raczej mała cena. Ale dzisiaj sprawdzę, znaczy wszystkich gier nie sprawdzę, ale sprawdzę, jak się gra na tej konsoli. Ok, odpalamy. Dobra. Jak widać, można też mieć podświetlane klawisze. Ale dobra, nie chcę podświetlanych. A może jednak lepiej. Niech będzie heavily. Dobra, start. Zaczynamy. To jest granat, dobra. A, dostałem. O, tutaj lepsza broń jakaś.
Nie, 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 nie kontynuuję. Weźmy się za następną grę. Ta jest całkiem fajna. Vanguard. Dobra. A, to symulator czołgu. Fajnie. A, dostałem. Dobra. Pauza. Cóż. Ta gra jest też fajna. Weźmy następną. Dobra. Przynajmniej postaram się trochę. O, no dobra. Cóż, ta gra też super. Jakoś nie widzę tutaj słabych gier jakoś. Dobra, wezmę jakąś inną. Jumping World. Start. To teraz muszę. O, tutaj nie ma muzyki, za to nawet fajnie. Nie żebym miał coś do muzyki, no ale nie jest ona fajna. No, taki 8-bitowy soundtrack. To prawda, tam. Dobra, poziom przeszedłem, to niech... To może zmiana gry. O, Man in Red. <laughs> Fajna nazwa.
No, proste. No, może się wkręcę, ale to później. Dobra. Co ja mam tu teraz zrobić? A. Chyba co mam tu? I wpadłem już do dziury. Dobra. Dobra, jeszcze ostatnia szansa. A. Znowu. O, snowball. Nie, tu lepiej wyłączę dźwięk. Nie jest to fajne. Tu jest taki trochę skokowy przesuw. Nie wiem, czy to widać na kamerze. No, pamiętam, że <laughs> grałem w taką podobną grę. Mniej więcej o to samo chodziło. Tylko że to była gra na PC, kiedy się sterowało myszką. Może ktoś kojarzy? Jak nie, to trudno. Później sobie przypomnę. Teraz tylko spróbuję przejść ten poziom i... Dobra. No reset. UFO. High jump. No dobra, zobaczmy ten high jump. Nie, zdecydowanie nie. Dobrze.
Fish Story. Co to ma być? A, super. Aha, uwaga na ten. Dobra, postaram się jeszcze coś. A, tu się je ryby, dobra. Reset. Nie chcę, żeby film trwał za długo, więc wiadomo. O, Wonderball. Nie rozumiem. Wyłączę może tę muzykę totalnie. Co tu chodzi teraz? Nie, nie ogarniam tej gry. Dobra. Czas na coś innego. Wonder Rabbit. Dobra, dobra. A, fajnie. Platformer 2D. Trochę mi to kojarzy mi się z grami automatowymi trochę. O. Dobra. Archer. Niech to będzie. Dobra, to wybiorę teraz Dragon. Dobra, niech będzie easy. Start. A, czyli istna kopia węża. Raczej nic ciekawego. Dobra. Dobra. Czas. Dobra. No to powoli do końca się zbliżamy. To teraz TNT. O, coś jak widzę, że kopia Bombermana.
O. Padłem. No dobra. To teraz... To już będzie ostatnia gra dzisiaj. To co? X Racing. No to może nie. UFO Race. No fajnie. Fajnie, że to jest 3D przy okazji. O, skończył mi się czas. Dobra. Dobra. Ostatnia gra. Przejdźmy może do podsumowania. Czas wyłączyć sprzęt. Podsumowując, no konsola całkiem niezła. Nadaje się szczególnie na długie podróże. I myślę, że każdy z Was z 300 gier na pewno znajdzie coś dla siebie. A, jeszcze coś. Pewnie jesteście ciekawi, jakie gry są na tej konsoli. Spokojnie. Na mojej stronie na Facebooku umieszczę tę listę, ponieważ no to jest dość długa lista. Ale możecie poczytać i sprawdzić. Może znacie te gry i powiedzieć coś o tych grach. No ale to tyle. 150 zł dla 300 gier to niedużo. I myślę, że każdy, kto kupi tę konsolę, znajdzie coś dla siebie. I tak, na tym koniec.